Cześć, witajcie moi drodzy. E, ostatnio mieliśmy film mm, na temat, dlaczego warto chodzić na meetingi A A. E, I ciekawa dyskusja w komentarzach się zrobiła. Stąd też e, dzisiaj robimy film, e, czego nie lubię w A A. E, moi drodzy, na początku oczywiście bardzo Was proszę o łapkowanie, subskrybowanie kanału, udostępnianie tych materiałów, komentowanie. To pomaga algorytmom udostępniać dalej te materiały, a z racji, że one same w sobie są kontrowersyjne według YouTube'a, bo rozmawiamy na temat uzależnień, to już na dzień dobry te zasięgi są przytemperowane i to tak solidnie, ale wiadomo, zawsze można coś tam starać się robić, żeby te zasięgi poprawić. A ponadto, jeżeli ktoś chciałby wspomóc moją pracę dodatkowo, to w opisie filmu jest informacja, jak to można zrobić. A za dotychczasową pomoc bardzo dziękuję, to naprawdę motywuje do dalszej pracy. I jeszcze taki wstęp już do samego filmu. Mm, najważniejsze w dzisiejszym odcinku, zwłaszcza dla miłośników A A, to nabrać jak najwięcej dystansu, bo będę mówił o pewnych y, takich subiektywnych, znaczy o moich odczuciach, o takich pewnych cechach, z którymi ja się w A A spotykam. I to nie jest twarda zasada, że tak jest wszędzie, ale gdzieś jednak na różnych grupach, na których ja byłem i też z komentarzy, z opinii innych osób, coś na rzeczy jest. Więc, więc czego nie lubię w A A? Tam kilka osób pisało o tym, że nie lubią właśnie tej modlitwy, świeczki i tak dalej, nie? Generalnie jest coś takiego, że A A jest oczywiście co do zasady nie jest związane z żadną religią. Jednak to, że w programie czy w książkach ściśle aowskiej literaturze konkretnie chrześcijaństwo, nie bezpośrednio, ale jakby co do zasady, w swych założeniach, w swojej definicji właśnie chrześcijaństwo się przewija najczęściej, no to akurat no, trudno z tym dyskutować. I okej, no spoko, to zasady co do zasad życiowych są przecież bardzo, bardzo fajne, bardzo uniwersalne. Zresztą można by tych zasad szukać też w innych religiach i bardzo dużo by się na pewno znalazło. Ale jest coś takiego, że czuć to. Druga sprawa, bardzo często w Polsce zwłaszcza, przy kościołach są spotkania, dlatego że są albo za darmo, albo bardzo tanio sale udostępniane. No niby nie powinno być za darmo, powinno się płacić. Księża często udostępniają salę za darmo, bo nie oszukujmy się, mieć grupę taką samopomocową dla alkoholików w swojej parafii, to jest raczej na plus niż na minus u biskupa. No kochani, Tak jest. Yy, I da się czasami to odczuć. Mi to osobiście specjalnie teraz nie przeszkadza, aczkolwiek na początku, kiedy przestałem pić, mi to przeszkadzało. Miałem z Bogiem, jakkolwiek się go rozumie, yy, na bakier bardzo, z kościołem jeszcze bardziej. Yy, I no przeszkadzało mi gdzieś to. I dla mnie akurat było fajniejsze podejście w terapii, bo w terapii było bardziej takie naukowe, powiedzmy, podejście i tam się można było różnych ciekawych rzeczy dowiedzieć na temat funkcjonowania ludzkiego umysłu, ciała i tak dalej. Dla mnie to było zdecydowanie lepsze na początku, ale to mówię dla mnie, każdy może trzeźwieć inaczej. I gdzieś właśnie kwestia tego jest taka, nie? Modlitwa o pogodę ducha uważam, że jest rewelacyjnym sposobem na całe życie w ogóle, więc to jest super, ale rozumiem, że już nawet samo słowo Bóg może kogoś razić, bo często jest tak niestety, że yy, zwłaszcza w Polsce słowo Bóg wielu ludziom się kojarzy z nowym Audi yy, Rydzyka albo innymi jeszcze gorszymi sprawami. No to te konotacje są takie, jakie są. I ja to rozumiem jak najbardziej, że może to ludziom przeszkadzać. Czego osobiście bardzo nie lubię yy, i uważam, że takich rzeczy się nie powinno robić. Kiedy przychodzi nowa osoba do A A, zaczyna mówić o swoich różnych tam trudnościach i tak dalej. Ja co do zasady zawsze tak proponowałem, kiedy prowadziłem meetingi, żeby w tym momencie dzielić się też swoim takim piciorysem trochę, z takim nastawieniem, coś, co się zdało, zdarzyło, że ktoś przestał pić. Plus początki trzeźwienia i czy warto. Chodzi o to, żeby osoba, która przyszła, usłyszała, że inni chlali bardzo podobnie, często wręcz identycznie. Inni też byli w czarnej dupie, żyją, jest dobrze. To jest najważniejsze. A jeżeli ktoś zaczyna prawić o Bogu, czy konkretnie jakoś, wiecie, jeszcze z, wymieniając przykładowo, czy Jezus, czy Budda, czy coś, znaczy Budda no nie był Bogiem, no ale wiecie, o co chodzi. Uważam, że to odrzuca bardzo i takich rzeczy się nie powinno robić i tego w A A akurat nie lubię. Świeczkę to bardziej traktuję jako tradycję. Modlitwa, kiedy wszyscy trzymają się za rękę, mi to też nie przeszkadza, ale też rozumiem, że gdzieś komuś może to kogoś razić, nie? Na początku zwłaszcza, bo jeżeli ktoś chodzi na meetingi kilka lat i go to cały czas razi, no to sorry, ale coś z pokorą by trzeba było zrobić, nie? No bo czasami po prostu można odpuścić, aczkolwiek są też grupy dla ateistów. Przy czym mi moje doświadczenie mówi, że kiedy ja uważam, że mogę sobie sam z wszystkim poradzić, to słabo wychodzi. Ja zawsze powtarzam e, słowa mojego znajomego, że alkoholik sam to wymyśli najwyżej pół litra wody. No tak to, kochani, wygląda. Dlatego warto mieć jakby na uwadze to, że Yy, ta pomoc jest potrzebna i samo uczucie nawet, że jest jakaś opatrzność, która w jakiś sposób ci pomaga, działa w twoim życiu, to jest po prostu lżej się żyje z różnymi trudnościami. Może to jest samo oszukiwanie się, ale jeżeli mam do wyboru, nie zmieniając mojej sytuacji życiowej, mieć łatwiej albo mieć trudniej, no to wolę łatwiej. Raczej to chyba jest okej. Więc kochani, właśnie jest coś w tym, czego akurat za bardzo nie lubię. Yy, czasami trochę to trąca, wiecie, też takim, Jezu, jak to nazwać, yy, sekciarstwem. I oczywiście jak chlałem, to dla mnie to w ogóle była sekta, no to jest normalne, nie? Natomiast często są osoby, które są w różnych ruchach takich kościelnych i tak dalej. Oni są często pozytywnie zakręceni, przynajmniej w tej jednej kwestii, a w wielu innych bywa różnie, ale to jest jakby temat na oddzielny odcinek. Yy, I to czasami daje takie, kurde, no nie do końca chyba jest tak, jak powinno być, nie? Więc to jest coś, co mi gdzieś tam, yy, gdzie, gdzieś mnie też trochę tam razi. Yy, ale mówię, no jeżeli mi grupa nie odpowiada, to idę na inną i tyle. Jak już teraz jesteśmy przy tym, że idę na inną grupę, to jakby mogę wam powiedzieć o kolejnej rzeczy. Scenariusz jakby odbywania się meetingu na ogół jest taki sam. Yy, ale bywa tak, że mm, w każdej grupie, bo inaczej, scenariusz jest taki sam, zasady są takie same, to jest wszystko ważne, święte i tego się nie powinno ruszać. Ortodoksyjni jaowcy by powiedzieli wręcz, że to jest w ogóle łamanie wszelkich zasad i to już nawet się grupą nie mogło może nazywać aowską. Natomiast socjologii też nikt nie oszuka. W każdej, absolutnie to w każdej grupie. Czy to grupie rówieśniczej na podwórku, czy w szkole, czy w pracy, czy na meetingach wreszcie, zawsze wyłonią się jacyś liderzy. To jest normalne. Tak działa socjologia, tak działamy my jako istoty społeczne. I generalnie jest tak, że yy, te osoby, które są liderami w danej grupie, one jakby narzucają w pewnym sensie charakter całej grupy. I jeżeli prowadzący, czyli lider z grupy będzie właśnie ortodoksyjny, będzie cisnął kroki twardo, to się będzie przenosić na całą grupę. Jeżeli będą luźne gadki, to się będzie przenosić na całą grupę. I teraz tak, ja prowadziłem meetingi i znowu, to jak ja prowadziłem meetingi, to nie jest idealne, na pewno nie. Natomiast ja zawsze starałem się w pierwszej kolejności skupić, przynajmniej w pierwszej części, na tym, by Yy, wiadomo, rzecz najważniejsza, czyli jeżeli są jakieś smutki, czy, czy coś, co może zagraża zapiciu, to trzeba jakby opracować w pierwszej kolejności, bo po to się przede wszystkim spotykamy, żeby ktoś nie zapił. Yy, więc to trzeba obgadać. Można się podzielić też swoimi sukcesami, jakimiś te smutki, radości, wiecie, ne? Różnie do tego ludzie podchodzą, ja uważam, że to jest okej. Przy czym ważne też, żeby jednak czy na tych krokach w grupie fajnie pracować, czy oprzeć się podczas mówienia o codzienne refleksje, dwadzieścia cztery godziny te książeczki, które na meetingach są. Bardzo fajne tematy można poruszyć. Często te tematy same z siebie wychodzą, żeby, no wiecie, chodzić na meetingi też, po pierwsze, nie tylko po to, żeby ktoś ci tłukł wielką księgą do łba zasady, jak przestać pić. To nie, to nie jest dobre. A bywają takie grupy, ale też bywają takie grupy, że po prostu przez dwie godziny na meetingu słuchasz w kółko to samo, tych samych ludzi. Jak komuś truskawki w tym roku zakwitły, jak komuś się samochód na okrągło psuje, jak ktoś z teściową czy z żoną tam wojuje. I w koło Macieju to samo. Yy, są osoby, które chcą po... rozwiązywać swoje problemy, swoje trudności, swoje wady charakteru, a są osoby, które chcą o tym gadać. I tu jednak jest właśnie fajnie, gdy prowadzący to widzi i stara się to wyciągać jakoś, nie? Żeby po prostu nie gadać, wiecie, taka mowa trawa, nie? Żeby coś z tych meetingów wynikało, że kiedy wracasz z meetingu, to czujesz się lepiej, po prostu. Bo usłyszałeś coś, bo przeczytałeś coś. Czasami jedno zdanie potrafi naprawdę bardzo życie odmienić. Dlatego warto gdzieś moim zdaniem na tym środku bazować, a grupy bywają różne, o tym należy pamiętać i nie, i nie wolno też jakby jednej grupy przenosić na całe A A, ale jest to pewna taka zasada, przez to, że liderzy grup yy, swój yy, klimat jakby nakładają na grupę i to jest normalne, no z tym się, z tym się za bardzo nic nie zrobi, bo tak po prostu działamy, kochani. Yy, natomiast te grupy wtedy są różne i uwierzcie, bywałem na takich meetingach, gdzie normalnie na drugi dzień po meetingu kaca miałem, nie? <laughs> Wiesz, no to, to jest słabe raczej, jeżeli mówimy o takiej grupie. Mm, raz byłem nawet na takim meetingu, gdzie w ogóle w przerwie wyszedłem, bo po prostu nie mogłem takich kocmopałów słuchać, nie? Eee, no kurczę, ludzie, <laughs> wiecie, nie? Eee, no ale tak jest. Też ważne, żeby mieć dystans. My jako aowcy, powiedzmy, ważne, żeby mieć dystans, bardzo dużo dystansu do tego, że można na różne sposoby trzeźwieć, że ostatecznie każdy sposób jest dobry, jeżeli ktoś nie pije i przy tym trzeźwieje.
Yy, no i tyle, no to, to, to są ważne, bardzo takie potrzebne rzeczy. Mm, no. Więc tak, kochani, to by było chyba z takich rzeczy najważniejszych. Oczywiście tego może być więcej. Chcecie, to zachęcam bardzo w komentarzach, żebyście napisali, co was drażni, czego nie lubicie. W A A może to być fajna, przydatna wiedza dla nas samych, dla osób, które prowadzą grupy, czy dla osób, które chcą prowadzić. No, tak to wygląda, moi drodzy. Chyba tyle. Bardzo dziękuję, jeżeli do tego miejsca dotarłeś, dotarłaś. Pozdrawiam cieplutko, dobrego dzionka życzę. Oczywiście pogody w serduchu. Cześć.